Cześć wszystkim, to ja wasz madam. Przybywam dzisiaj z moimi życiowymi porażkami, które mi przychodzą tak na myśl po prostu teraz. Jakoś specjalnie się nad tym nie zastanawiałem, chociaż podzieliłem to sobie na kilka kategorii, a na koniec powiem właściwie, dlaczego o tym mówię. Więc zacznijmy od, no, chyba najważniejszego, czyli od miłości. Girl. Girl. Ile się działo, ile było otwierania i zamykania różnych portali randkowych. W późniejszych latach Tindera. Ile przemyśleń i w ogóle jakichś, wiecie, załamań, że ktoś mnie nie chce. Dlaczego? Jakby, bo dla gówna psiego, wiecie, o co chodzi. Uwierzcie mi, że przechodziłem przez to wszystko. Oj tak. Przez jakiś psychobyłych, przez niedoszłych, przez jakieś krótkie romanse albo chwilowe przygody, przez podróżowanie przez pół Polski dla jakiegoś typa, którego się w ogóle nie znało, tylko dlatego, bo się potrzebowało w danej chwili po prostu bliskości. No bo jakby to wszystko o to chodziło, po prostu potrzeba bliskości, potrzeba, żeby ktoś cię zauważył, jakby docenił, nie wiem, czy docenił może nie docenił, ale jakby zauważył, tak, żebyś coś dla kogoś znaczył, nawet coś takiego totalnie powierzchownego. No i jakby ja byłem totalnie w tej kwestii, no beznadziejny, no bo za bardzo brałem wszystko do siebie, za bardzo wszystko analizowałem, miałem za duże oczekiwania, za bardzo chciałem wszystko szybko, tu i teraz. Myślę, że zadawalałem się byle czym, w sensie byle czym. Nie mam na myśli, że ktoś, nie wiem, był jakiś gorszy, ale po prostu nie każdy pasuje do siebie tak naprawdę i nic nie powinno być na siłę, wiecie. A czasami bywa tak, że jest się tak samotnym, że cokolwiek. I to chyba nie o to chodzi, bo powinniśmy, no nie wiem, mówię za siebie w sumie, jak ze swojego doświadczenia, lepiej chyba myśleć właśnie nie tu i teraz pod względem jakiegoś związku, żeby był po prostu, tylko czy on przetrwa coś, tak? Bo jeżeli ten związek zaraz ma się skończyć i znowu będzie to samo od nowa, a nie wiem jak u was, ale u mnie randkowanie to jest jakieś piekło było, nigdy w życiu nie chciałbym do tego wrócić, nienawidziłem tego po prostu, coś okropnego.
No, a wiecie, poznajecie kogoś w internecie i się spotykacie i ta sama gadka szmatka, tak, jakieś tam głupoty i... Masakra. Co tam, rybuś? No, a jak wyszło z Patrykiem? Wyszło tak, że znaliśmy, zresztą pewnie, nie wiem, może kojarzycie, bo już opowiadaliśmy o tym na w ogóle, ale my się znaliśmy już wcześniej, jako tacy znajomi, cześć, cześć, z 5-6 lat wcześniej. I w ogóle nigdy mi nie przechodziło przez myśl nawet, żeby coś z tego było więcej. Nigdy się nie umówiliśmy na żadną randkę. Wpadliśmy na siebie na jakiejś tam imprezie. I po prostu jakoś tak wyszło. Nic jakby, ja tak sobie myślę, szczerze mówiąc, ile jakichś takich pseudozwiązków albo usilnych starań było takich na siłę, ale to po prostu wyszło tak samo z siebie. No właśnie, więc tak. No ale przechodząc dalej. Praca. Ja do pracy pierwszy raz poszedłem, właściwie pierwsze pieniądze zarobiłem w gimnazjum jeszcze. Pamiętam, że dorabiałem sobie podczas ferii zimowych, które były bardzo zimne. W Warszawie był wtedy mega mróz i mega śnieg. I postanowiłem sobie dorobić na roznoszeniu ulotek pewnej sieciówki pizzowej. Co nie skończyło się jakoś najlepiej, szczerze mówiąc, choć zapamiętałem to dobrze, bo za jakieś kilkanaście godzin, z czego wszystkie były na mrozie, tak, bo albo stałem na tym mrozie i rozdawałem ulotki, albo je roznosiłem po blokach, dostałem 50 złotych. Ja nawet nie pamiętam, żebym podpisał jakąś wtedy umowę, nawet żebym wiedział. Wiecie, jakby nie miałem wtedy wiedzy na taki temat. Nikt ze mną nie poszedł dorosły, nikt mi nie powiedział tak naprawdę, jak to powinno wyglądać. Wydaje mi się, że jak poszedłem tam, po prostu zgłosiłem się, to oni mi powiedzieli, że no, że można wyciągnąć tyle i tyle, ale nie było jakichś konkretów. Ja też nie pytałem, bo nie wiedziałem, jak to działa. No i oczywiście zostałem wychujany. Podejrzewam, że jak wiele z was w jakiś sposób. No i było mi przykro, no nie będę ukrywał. A później jakaś taka dłuższa praca niż, no nie wiem, tydzień czy dwa, to była praca, wydaje mi się, że to było pod koniec liceum w pewnym kinie studyjnym w Warszawie w centrum, gdzie pracowałem głównie na kasie, ale też tam sprawdzałem bilety i w ogóle i tego śmego. I pamiętam, że To już miałem umowę spisaną, która była mega podstępna, bo było tam, że musisz przepracować chyba minimum 40 godzin, coś takiego, bo inaczej oni ci nic nie wypłacą. A oni to specjalnie robili, okazało się po to, bo ta praca była mega ciężka i mega jakby niewdzięczna, więc wiele młodych osób nie wytrwało do tego czasu i po prostu nigdy nie dostawali pieniędzy żadnych. A wiecie, jakie były pieniądze? 6 godzin za godzinę. Nigdy tego nie zapomnę. 6 godzin dostawało się za godzinę. I nawet na koniec później były problemy, żeby ci wypłacili to. No, to jest życie, kurwa. Życie jak w Madrycie. Ale no i co? I właściwie to były moje jakieś takie zarobki do późniejszego wieku, bo ja jakby związałem się z Patrykiem mając 25 lat, to w tamtym momencie, gdy się z nim związałem, to pracowałem w szkole językowej. Jako gdzieś tam jakaś taka na administracji. Ja nigdy nie wiedziałem, co chcę robić i po prostu chciałem iść tam pracować, gdzie za wiele nie trzeba, a jakiś pieniądz bym dostał, wiecie, mniejszy kontakt z ludźmi, chociaż miałem doświadczenia w pracy o Jezu, ja pracowałem wszędzie, uwierzcie mi. W tylu sklepach z ciuchami w ogóle, ale to jest w ogóle materiał na jakieś oddzielne spotkanie. Ale zmierzam do tego, że pracowałem w tej szkole językowej i pracowałem wtedy, no oczywiście na pełen etat, 40 godzin tygodniowo, plus każdego dnia jeszcze miałem jedną godzinę przymusowej, darmowej przerwy, więc na dobrą sprawę byłem w pracy 9 godzin, z czego pracowałem 8 i dostawałem za 8 pieniądze, no ale jakby skoro ta jedna godzina była w trakcie, no to jakby, no wiesz, no. Nie mogłeś sobie za wiele pozwolić, żeby iść coś załatwiać na mieście. I zarabiałem wtedy 1600 zł miesięcznie. Na pełen etat 1600 zł. Mieszkałem już oczywiście sam, bo wyprowadziłem się z domu od rodziców, gdy miałem 21 lat. Pamiętam, że wtedy w niewielkim pokoiku w centrum Warszawy, w niewielkim mieszkaniu, mieszkanie było dwupokojowe, płaciłem za swój pokój 600 zł plus rachunki. Chodziłem wtedy do szkoły, do której zaraz przejdziemy, do szkoły wyższej, za którą płaciłem, wydaje mi się, że jakieś 400 zł, bo to oczywiście było ratami płacone miesięcznie.
Czyli już mamy ponad 1000 złotych. Gdy pensję miałem 1600. I musiałem się z tego utrzymać przez cały miesiąc. I przez lata, dosłownie lata, tak się zastanawiałem. Pamiętam, jak gadałem z moją przyjaciółką, że czy tak wygląda życie? Wiecie, czy tak wygląda naprawdę życie? Żebym chciał móc sobie wyjść gdzieś do jakiejś kawiarni, czy spotkać się gdzieś z ludźmi na mieście, bo nawet jak się szło do klubu, to pamiętam, że zawsze był jakiś sposób, trzeba było znaleźć, żeby wejść za darmo, bo nawet jak kosztowało to wejście 10 czy 15 zł, to wtedy to było dla mnie bardzo dużo. I może były jakieś konkursy, brało się udział, żeby wejść za darmo. A piwo jakieś, czy jakiś drink na barze, to był w ogóle jakiś luksus niestworzony. Trzeba było sobie przemycić jakiś alkohol albo jakieś picie. I to brzmi niefajnie, niewdzięcznie. Jakby sam w późniejszych latach grałem imprezy i no wiem, że jakby i artyści, i kluby muszą z czegoś jakby funkcjonować, działać, płacić swoim pracownikom. Ale kurwa, jak za, nie wiem, 500 złotych miesięcznie sobie poradzić, wyżyć dzień w dzień i jeszcze mieć pieniędzy na jakiś fan, żeby się ubrać. I szczerze mówiąc, nie wiem, jak ja to robiłem. Dobra, czekajcie, co ja sobie dzisiaj jebnę? Dzisiaj jestem trochę tak mrocznie, jakoś tak stwierdziłem, że tak sobie zrobię, a co? Ale no trochę muszę też, wiecie, dodać kolorku, tak? Żeby nie było, że tylko taki mrok, mrok. No i co dalej było? I to nie było tak, że jak pojawił się Patryk, to ja wtedy nagle zacząłem działać vogule Poland i to w ogóle wszystko było ustabilizowane i były pieniądze z tego. W tamtym czasie nie było żadnych pieniędzy z vogule Poland. Żadnych. I ja w ogóle nie chciałem brać udziału w vogule Poland. Patryk jakoś, może nie od, nie wiem, pierwszej randki, ale proponował mi, że mógłbym, że coś tam, no bo wiecie, no zawsze byłem zabawny. Od samego początku istnienia swojego właściwie. Ale mnie to jakoś nie jarało, wiecie, no to też był jakby dodatkowy czas, który trzeba było poświęcić poza tą pełnoetatową pracą, co było dla fanu robione, tak, bo nie przynosiło zysku, tak jak powiedziałem. I właściwie już później, jak miałem kolejną pracę, gdzie rzeczywiście trochę więcej zarabiałem, ale jakby nabawiłem się po prostu takich ataków paniki, że nikomu bym nie życzył. I później straciłem tę pracę i nie mogłem znaleźć żadnej innej, to wtedy jakby zainteresowałem się bardziej vogule Poland już. No i wtedy zacząłem rozwijać nasze imprezy, tak, kontaktować się z klubami w całej Polski, ustalać z nimi jakieś konkrety i stawki, bo nie wiem, <laughs> wyobraźcie sobie, że kiedyś na pierwszych imprezach graliśmy za darmo. Całą noc. Jechaliśmy gdzieś i graliśmy za darmo, po prostu po to, żeby pograć. I jakby Na wszystko trzeba było zapracować. Na wszystko. A później tu rzeczywiście Patryk wkroczył, bo wideo, do którego ja się nigdy nie paliłem, on widział w tym jakiś potencjał. No i zaczęliśmy tworzyć wideo, z których zaczęliśmy zarabiać po roku, bo po roku YouTube nam włączył dopiero monetyzację. Więc to nie było tak, że przyszedłem, a Patryk był moim sugar daddy. On stworzył vogule Poland i nigdy bez niego by vogule Poland nie było i to jest prawda. Ale myślę, że gdyby nie było mnie, to ono by tak nie wyglądało. Sorry, not sorry. No i tutaj przechodzimy do szkoły, czyli mojej kolejnej porażki. Tak jak wspomniałem wcześniej, ja właściwie całe swoje dzieciństwo i też późniejsze jakby już, nie wiem, nastolactwo, nie wiedziałem, co chcę robić w ogóle. Nikt też mi nie chciał w tym pomóc, nakierować mnie, zapytać, zainteresować się. Ale za to ze strony moich rodziców był ogromny nacisk na to, żeby pójść do szkoły wyższej, ponieważ oni żyli przekonaniem, że trzeba skończyć szkołę wyższą, mieć dyplom, bo bez tego się jakby nie dostanie pracy, niczego, nigdzie nie zaistnieje, nie? No i tak naciskali, naciskali. Ja oczywiście nie wiedziałem, nie chciałem, bo jakby na jakie studia, jakie co. No i w końcu pod ich naciskiem, aż w to nie wierzę, ale naprawdę się na to zgodziłem i poszedłem do prywatnej szkoły na kierunek zarządzanie i jakby moją główną myślą było to, że tam było jakieś... Ja się śmiałem i wtedy mówiłem, jak ktoś mnie pytał, bo nie wiedziałem, co powiedzieć, dlaczego na ten kierunek, bo on był taki ogólny, nie? Powiedziałem, bo lubię rządzić, nie? Więc rozumiecie ten poziom. No i wyobraźcie sobie, że chodziłem, oczywiście to była zaoczna szkoła, tak? No bo musiałem pracować w tygodniu, 5 dni w tygodniu, później chodziłem do szkoły w weekendy, no oczywiście nie na wszystkie, na wykłady, no to wiecie, różnie było, ale na ćwiczenia trzeba było, mimo że to była szkoła prywatna, to jednak obecność była sprawdzana, były jakieś egzaminy, a później na koniec była nawet przecież licencjat, tak? Jakby kurwa, musiałem napisać licencjat i musiałem się obronić, co było jakimś w ogóle przejebaną akcją, bo ja nigdy tego nie chciałem od początku, nie? Kurwa. Jezu, jak ja to wspominam, to aż normalnie mi słabo jest. Nie wiem jak wy, może, nie pamiętam ostatnio, może nie miałem czegoś takiego, ale w przeszłości latami miałem jakieś koszmary, że idę do szkoły, że coś tam, jak, chociaż już dawno ze szkołą nie miałem nic wspólnego i nie.
No i co? I wyobraźcie sobie, że jak zrobiłem ten licencjat, to powiedziałem rodzicom, że jakby mam dosyć, nie chcę magisterki robić. Oczywiście im było mało, naciskali. I w końcu zgodziłem się znowu na to, żeby pójść na magisterkę, ale pod warunkiem, że oni za nią będą płacić. I poszedłem oczywiście na siłę. Myślę, że byłem tam jakoś 3 miesiące, ale cały czas już byłem wahałem się, no bo wiecie, już byłem trochę starszy, już byłem trochę bardziej taki niezależny, stawiający na swoim, asertywny. No i w końcu stwierdziłem, że nie chcę już, że rezygnuję. To było jakoś po 3-4 miesiącach. I nie zrobiłem magisterki nigdy i nigdy nie zamierzam. Rodzice płacili za tę szkołę nie mało, bo to była państwowa szkoła. Oczywiście zaocznie, tak, więc to był gruby hajs. Już nie było 400 zł, tylko chyba z 700. No wkurwili się nieźle, ale jakby... Czy to była moja wina? Po pierwsze, a po drugie, z czasem po latach oddałem im te pieniądze. Chociaż nie musiałem. Okej, ustalmy to. Nie musiałem. Więc jakby... I nie myślcie, że temat nie ciągnął się później latami. Kiedy wracam, jakby... <laughs> Back off, okej? Ja będę decydował o tym. Oczywiście nigdy w życiu, w żadnej pracy, a jak mówię, było ich wiele, nie przydał mi się ten licencjat. Nigdy, nigdy nie pokazałem. Nawet nie wiem, gdzie mam ten dyplom. Nie wiem. Oczywiście ja nie chcę tutaj nikogo zniechęcać do nauki, bo jakby ja uważam, że ogólnie spoko. Jeżeli to czujecie, to ja jestem pełen podziwu dla was i fajnie. I może po prostu wam się to przyda, a więc nie zniechęcajcie się, tylko mówię to w tym sensie, żeby bardziej robić to, co chcecie. Bo jeżeli nawet wszyscy dookoła was mówią, że nie macie racji, to myślę, że ostatecznie to jednak wy decydujecie o swoim życiu. No i tak, skoro poruszyliśmy kwestię Patrysia i pracy, to może pociągniemy to w ogóle jeszcze chwilę na koniec. No moim zdaniem zajebiście to rozwinęliśmy. Znaczy teraz jak myślę sobie z tej perspektywy początku roku, bo to tak naprawdę było niedawno, tak jak to się wydaje, może jakby to było jakieś lata świetne temu, ale to było kilka miesięcy temu. Wtedy nawet nie byliśmy w stanie chyba tego docenić, ale Ja nie kojarzę innej otwarcie homoseksualnej osoby, czy pary tym bardziej, która kiedykolwiek na polskim YouTubie wyrabiała w ciągu kilku dni po 300-400 tysięcy wyświetleń. Jakby tutaj nie chodzi o wyświetlenia, wiadomo, ale sam fakt, że w takim kraju i to jeszcze ten odbiór był taki pozytywny, oczywiście do czasu. No ale jak wiecie, nic nie może wiecznie trwać, prawda? Ja podtrzymuję wszystkie swoje słowa i jestem dumny z całej swojej pracy na vogule, ponieważ uważam, że zawsze zachowywaliśmy się na poziomie, w zabawny sposób, ale z szacunkiem wobec każdego. Nigdy nikogo nie wyśmiewaliśmy. Wyśmiewanie nie jest żartowaniem. My żartowaliśmy na jakieś dane sytuacje, zdarzenia oraz też staraliśmy się prócz humoru otwierać ludziom trochę oczy. Czyli jakby, żeby z tego wychodziło coś więcej niż tylko haha i idziemy dalej, tylko coś, żeby w tej głowie zasiać. Tak samo jak było zresztą na imprezach zawsze, gdy jakieś mieliśmy przemowy i chwilę zadumy. I ja nie wycofuję żadnych tych słów na temat wszystkich osób, o których rozmawialiśmy. I dochodzę do wniosku, że czas pokaże swoje. Kto jakby jest prawdziwy, szczery i jakby mówi prawdę i chce dobrze, a komu zależy tylko na hajsie, popularności, kontrowersjach i ogólnie patusiarstwu. Jakby to się jakby, myślę, że prawda się sama obroni i nawet jeżeli trzeba z tym poczekać, no okej, ja się nigdzie nie spieszę. Jest mi tutaj całkiem dobrze, gdzie jestem. A wracając do makijażu, ta krótka kredeczka do oczu, tak, dzisiaj pojadę w kredkę. Pomyślicie sobie, że jestem jakiś pierdolnięty pewnie. Ja nie wiem nawet, co to, z jakiej firmy jest ta kredka i cokolwiek, ale to jest mój pierwszy chyba, myślę, że to musi być mój pierwszy jakby jakiś specyfik do makijażu, bo ja dostałem tę kredkę od mojej przyjaciółki w liceum. I no mam ją od tamtego czasu, jak widzicie, chociaż nie używam kredki do oczu już teraz za często, to już trochę została skrócona i nadal ją używam, gdy jest taka potrzeba. Nie czuję potrzeby jej zmienienia, bo po co? Jeżeli jest spoko, to jedziemy z tym shitem.
No dobra, ale po chuja właściwie mówię te rzeczy. Wiecie, tak sobie pomyślałem, że przecież nie jestem sam. Każdy, każda z nas ma lepsze i gorsze chwile, jest na różnych etapach w życiu. Pojechałem sobie trochę. Spróbujemy to naprawić. Może nie jest to źle. Ale wiecie, myślę sobie, że Jezu, jak ja dramatyzowałem, jak ja myślałem jakby jak było chujowo momentami, właśnie z tą szkołą, pracą, z jakimiś związkami, romansami. Po prostu myślałem, że to jest koniec świata. Jak ja często myślałem, że to jest koniec świata i po prostu jakiś totalny koszmar. A teraz tak sobie myślę, że po prostu musiałem przejść przez niektóre rzeczy. I szczerze mówiąc, gdybym mógł cofnąć czas, to nie wiem, czy bym chciał cofnąć jakiekolwiek rzeczy, ponieważ gdybym je cofnął, to być może nie byłbym tutaj, gdzie jestem teraz, tak? Nawet te najgorsze. Ja jestem w sumie zadowolony z tego miejsca, w którym jestem. Mogło być lepiej, mogło być zawsze gorzej. I to jest pierwsza rzecz, którą chciałbym, żebyście pamiętali, że nic nie jest końcem świata, tak? Póki żyjemy, nic nie jest końcem świata i naprawdę może mamy, ja na pewno mam, więc może podobnie jak ja, macie po prostu predyspozycję do bycia drama queen i dramatyzowania przesadnego i czasami okej, to jest spoko, ale czasami może trzeba po prostu wyluzować trochę, złapać oddech, nie? Bo naprawdę to, że nie wyszło ci z jakimś typem, albo to, że w chwili obecnej nie zarabiasz tyle pieniędzy, ile byś chciała, to nie jest koniec, bo ty masz jeszcze całe życie przed sobą. I najlepsze jest to, że to jest twoje życie i ty musisz pamiętać o tym, że to jest twoje życie i żeby nikt nie podejmował za ciebie decyzji, tak jak na przykład moi rodzice ze szkołą, tylko żebyś ty podejmowała swoją decyzję. I wiecie, no nie chcę też mówić, żeby czekać cierpliwie, tak jak chociażby z tym, jak wyszło z moim związkiem. Jakby ja odpowiadam tylko i wyłącznie za siebie, tak jak za siebie. Ale no nie wiem, no może Może po prostu niektóre rzeczy musimy przeżyć i przetrwać, aby później było fajniej, żeby po prostu to samo przyszło do nas. Co nie zmienia faktu oczywiście, że mamy leżeć z otwartymi ramionami i czekać, aż to wpadnie. Ja zmierzam wyłącznie do tego, aby nie robić nic na siłę. Mam wrażenie, że gdy robimy coś na siłę, to po prostu nie ma sensu. I to jest pierwsza kwestia. Tak może, nie wiem, trochę wesprzeć was. Ale też wesprzeć samego siebie, bo muszę też sobie tak pogadać, aby samemu docenić to, co mam. Bo jest co doceniać, a czasami tak łatwo o tym zapomnieć. Więc też się zastanówcie, co już przeżyłyście, przetrwałyście, co macie za sobą i w jaki sposób z tego wyszłyście. No i że cały czas jakby jesteście tutaj. Walczycie o swoje. No i zajebiście, nie? Oby tak dalej. Nie ma co się poddawać. Absolutnie nie. Czasami można przystopować, jak już tak totalnie jest chujowo, ale nie poddajemy się. Prawda, Rybuś? <laughs> Rybuś jest w wannie. Żeby jeszcze Rybuś chciał pływać, ale nie. Rybuś nie jest pływakiem. Chociaż jest rybusiem. To jest dopiero zaskakujące.